Hej, cześć, witam Was. Dziesięciolecie Szkoły Kwitnące Horyzonty. Jest nas coraz więcej, coraz więcej absolwentów, coraz więcej ludzi, z którymi się znamy, coraz więcej ludzi, z którymi współpracowałam. Właśnie się dowiedziałam dzisiaj, że trzeba by było zrobić coś takiego jak Q and A. I teraz tak, dla wszystkich, którzy dalej tak jak ja nie wiedzą, co to znaczy. To znaczy tyle, że tu pod spodem możecie zadawać pytania do mnie, a ja na nie odpowiem. Na wybrane pytania będę odpowiadać. Zapraszam Was serdecznie do zabawy. Poznajmy się po prostu, rozkwitajcie razem z nami, bawmy się w Q and A. Давайте, ребята, если вы хотите познакомиться со мной, я учительница Kwitnących Horyzontów, мы можем поиграть в Q and A. Давайте вопросы, я буду отвечать. Здесь, на ютубе. Это не знаю, это по польску или по-русски на ютубе. Вы знаете, что это. Hello, hello. Oh, we can play on the Q and A. If you like, give me some question, I can give you answer ans-, after. You can write here and I can answer you everything you want to need about me and my flower school, Kwitnące Horyzonty, and my design work. You can ask. Let's go!